Szanowni Państwo, najwyższa pora na 11. walkę gali Browar Północny Fight Night 2. Do ściany niebieskiej wzywam reprezentanta gospodarzy, zawodnik Berserkers MMA Team Suwałki. Dwie walki zawodowe, obie wygrane. Szanowni Państwo, przed Państwem Karol Żołowski!
Karol Żołowski uśmiechnięty wychodzi do klatki, reprezentant miejscowego klubu Berserkers MMA Team Suwałki. To faworyt miejscowej publiczności, mierzy 1,85 m wzrostu. W debiucie pokonał byłego zawodnika KSW Kamila Walusia w zaledwie 17 sekund przez nokaut techniczny na mazurskiej gali MMA w Ełku. W listopadzie zeszłego roku również błyskawicznie znokautował Litwina Zakauskasa na poprzedniej gali Browar Północny Fight Night. Zakauskas nie znalazł sposobu na Żołowskiego, który bardzo mocno zaczyna walki w stójce, a jego rywal również lubi dobre bitki, więc możemy się spodziewać tutaj mocnego starcia stójkowego, choć jak to często bywa przy starciach stójkowych, może być dużo parteru. Tomasz Kolcun to jednak rywal, z którym trzeba uważać na każdy cios, wkłada bardzo dużo siły w każde uderzenie, w każdą kombinację, więc Żołowski ma naprawdę mocny sprawdzian jak na trzecią walkę zawodową. Żołowski łącznie w klatce spędził niecałą minutę w ciągu dwóch walk, więc ciekawi mnie, jak może wyglądać kondycyjnie w takiej walce. Wcześniej oczywiście toczył walki półzawodowe, w których wygrywał m.in. ze znanym z ostatniej gali Fen Miklaszem, którą również wygrał, więc naprawdę trzeba uważać na tą stójkę reprezentanta Suwałk.
Zapraszam do strefy czerwonej. Tomasz Kolcun!
Tomasz Kolcun to wojownik pochodzący z Jarosławia. Jeszcze nie tak dawno mógł się pochwalić nieskazitelnym rekordem. Ponadto Kolcun wszystkie swoje pojedynki kończył przed czasem. Jak przegrywał, to również przed czasem. Tomasz ma również walkę za sobą u naszych sąsiadów na gali Oktagon 10. Po minucie i 7 sekundach pokonał Petra Slachora.
Tomasz Kolcun pierwszej zawodowej przegranej doznał na gali w Ełku. W drugiej rundzie po latającym kolanie i ciosach w parterze zastopował go kolega klubowy Szymona Kołeckiego, Kamil Minda.
To był naprawdę bardzo dobry pojedynek. Kamil Minda przez pierwszą rundę starał się unikać mocnych ciosów Tomka Kolcuna w półdystansie, haków, sierpów. Nie miał się wystrzelać, miał pierwszą rundę przechodzić, a dopiero w drugiej zaatakować mocniej i udało mu się ten plan wykonać. Ale tak jak mówiłeś, ciosy Tomka ważą, on jest bardzo dobry w półdystansie, ma mocne, mocne haki, mocne sierpy. A pamiętając o tym, że reprezentant miejscowej publiczności bardzo dobrze bije, to początek, pierwsza minuta może urwać głowę każdemu.
I tutaj mała pomyłka w grafice, bo oczywiście Tomasz Kolcun nie ma 32 lat, tylko 42. Natomiast Karol Żołowski 30-letni. Może to być też duży plus dla Żołowskiego, że walczy z rywalem, który już jednak trochę na liczniku życia ma tych lat.
Dokładnie, tym bardziej Tomek Kolcun ma dużo, dużo zabiegów operacyjnych za sobą w ostatnich latach, dużo przerw, dużo kontuzji, rehabilitacji, jednak wiek już nie pozwala tak intensywnie trenować, a jego przeciwnik jednak jest w szczytowym momencie swojego wieku.
Tomasz Kolcun to też zawodnik, który ma pseudonim ringowy Szajba, który naprawdę dużo mówi o jego stylu walki, więc możemy się spodziewać tutaj mocnej szajby w walce wieczoru Browar Północny Fight Night.
Myślę, że tutaj kalkulowania nie będzie od początku, będzie ostra bitka.
Oczywiście kibice na to liczą i my też na to liczymy. Zaraz się przekonamy, Piotr Jarosz już zaprasza obu do tańca. Spokojnie od lewego low kicka zaczyna Żołowski i od razu high kick leci prawy.
O, wysokie kopnięcie. Prześliznęło się po dłoni i głowie Tomka Kolcuna. Pytanie, jak na Tomka Kolcuna wpłynie pierwsza jego w karierze porażka po nokaucie.
Tak, widać, że bardzo spokojnie Tomek wyszedł do tej walki, nie tak jak najczęściej potrafił w swoich starciach. O, tutaj Superman Punch, dawno niewidziany na polskich galach.
Superman punch.
Żołowski ma strasznie mocne te ciosy, ale Kolcun już teraz się odpalił i poleciał z ciosami na Żołowskiego.
Tak. Żołowski próbuje kontrować, naprawdę lewy z dołu poszedł bardzo mocno.
O, ładnie tą nogę złapał Żołowski i teraz zastanawia się, czy przerzuci nogi, dojdzie do pół gardy, czy nie, ale mocne ciosy teraz spadają na głowę Kolcuna i teraz łokieć. Cały czas, o, strasznie przyszło, odklepał, tak. Bardzo mocny cios na wątrobę i mamy po walce. Tomek Kolcun tutaj blisko nasz, zwija się z bólu, to naprawdę był bardzo mocny cios.
Te ciosy były przemyślane, kiedy on Przyjął pozycję, wycelował, ta ręka weszła między łokcie, między jego łokcie, a później łokieć zmieścił się między ręce Tomka Kolcuna.
Świetnie Żołowski to zrobił.
To w powtórkach na pewno będzie widoczne.
Żołowski tą walką na pewno wysłał mocny sygnał do polskiej wagi ciężkiej. Trzeba na pewno śledzić tego zawodnika. Bardzo inteligentnie zawalczył. Jak widział, że schował się za gardą Kolcun, wychwycił kawałek wolnego ciała, uderzył i mamy po walce.
Tutaj w powtórkach teraz widać ten ostatni cios na wątrobę albo na żebra spowodował zakończenie, ale wcześniej naprawdę czysto 2-3 razy przycelował.
Trzeba tu oddać Żołowskiemu, że naprawdę te jego walki łącznie trwały chyba z minutę góra, a to trzy walki zawodowe. Nie daje kibicom za długo oglądać tych pojedynków, ale są bardzo efektowne.
Naprawdę, kiedy doszło do spięcia, kiedy Tomek Kolcun, było widać, rzucił się z ciosami, on cały czas panował nad tym, w jaki sposób się cofa, w jaki sposób kontruje. Naprawdę tą stójkę ma mocno niebezpieczną.
Pozwolę sobie jeszcze zaprosić naszego gościa, który do nas dojechał, pan Mateusz Borek. Ja widzę, że teraz udziela wywiadu, ale być może dojdzie do nas tutaj za chwilę, żeby wręczyć puchar razem z naszym gościem, pani Maria Sokołowska, przedstawicielka firmy Betonex, nasz główny sponsor.
W wadze ciężkiej trudno było się spodziewać, żeby przy takich dwóch fighterach strzelających mocno ciosami walka potrwała 3 rundy, ale z reguły, kiedy w ciągu 2-3 minut się to nie kończy, opadają z siły i faktycznie ona może trwać 15 minut, ale tutaj większe prawdopodobieństwo było, że ktoś kogoś znokautuje.
No i trzeba przyznać, że wspominaliśmy, że to będzie największy sprawdzian do tej pory Karola Żołowskiego i ten sprawdzian jest zrobiony dzisiaj na szóstkę.
Naprawdę bardzo dobrze i nawet nie samo zwycięstwo, a sposób, opanowanie, taka chłodna głowa w walce, obserwowanie swego przeciwnika, jego ruchów, wyciąganie wniosków z jego ataków i kontrowanie, to świadczy już naprawdę o bardzo dobrym poziomie Karola.